Dzisiaj zginiemy na 1000 różnych sposobów. Albo mnie przejedzie pociąg, albo mnie, nie wiem, uderzy jakiś meteoryt. Gramy. Dobra, zaczynamy, kurde, mam nadzieję, że mi coś tu wyjdzie. O co tu chodzi? Find the psycho. O nie, musimy znaleźć, kurde, tego. O, dobra, wleciał za kraty, let's go! Pierwszy level, mamy to. Dobra, o kurde, dobra, teraz słuchajcie, musimy zalepić typa. Dobra, ma zalepione wszystko elegancko, kurde. Ale rzucił kasą. Tru, tu, tru, level complete! Lecimy dalej. O nie! Kurde, zginąłem. Zginąłem, no o nie! Muszę narysować kepucz! Nie! Źle! Dobra, jest, nie zeżarł mi łapy, to jest najważniejsze. Zapomniałem, że tutaj są trzy życia, dobra, to luz. Ja nie mogłem nic zrobić, no przecież mnie od razu zeżarło, widzieliście to? O kurde! Dobra, jest, udało się, co? Chwila. O, no, szybko! Dobra, nice. Ej, na telefonie się gra w to o wiele lepiej niż na kompie, tu jest, kurde, beznadziejnie to zrobione.
Bruh.
Nie! Zginąłem, kurde, nie, dlaczego? 420 punktów! Dobra, wyłączę te dźwięki, bo one mnie denerwują. No nie dało się nic zrobić, kurde, od razu zginąłem, no. No co za bezsens walony. Dobra, jeszcze raz, muszę się skupić. Dobra, to jest akurat banalne. Dobra, zszywanie jest S, okej, dobra, tańczy se, kurde, twerk. Jest git, nie zginęliśmy, to jest najważniejsze, okej. Dobra, mamy punkty na plus, jest 106, okej. Szybko, tapujemy, tapujemy, tapujemy. Okej, very nice, let's go. Lecimy dalej, dobra, tu się zmienia, zmienia, dobra, faster, faster, o co tu chodzi? Dobrze? Chyba dobrze, no do linii miałem nalać, tak? Git? Wypił i co? Jest, wyrosły mu włosy, czyli dobrze, git, okej. 315 punktów. O co tu chodzi? Remember... Nie pamiętam. Nie, wybuchło, kurde! Nie zapamiętałem patternu. Dobra, to jest S chyba. Dobra, udało się, dobra. I pralka jest banalna, najgorsze są rybki. Z rybkami się nic nie da zrobić. Dobra, musimy znaleźć psychola, szybko! Tu jest, do grat, ładować się! 500 punktów, lecimy po rekord. Teraz będzie rekord, widzowie, tego odcinka, dobra. Myczką się to robi łatwiej niż palcami, dobra, nice, zjadł wąż, let's go! Kolejne punkty! Dawaj dalej!
Nope.
No, widzieliście to? To jest nie do zrobienia! No nie do zrobienia to jest! Dobra, odpalam ten dźwięk, z dźwiękiem jest lepiej. To jest banalne do napełnienia do linii, okej, S. I teraz mu wyrosną cudowne, piękne włosy. No jaha, jakby inaczej. Dobra, mamy to. Jest 117, zwiększamy tempo, widzę. Dobra, okej, S, S, S. O nie, w drugą stronę! Dobra, ej. To się samo zalicza praktycznie. Najgorsze są rybki. Dobra, okej, kepucz jest S, kepucz mamy na łatwości, dobra, S. Pięknie, pięknie narysowany, gravissimo. Teraz to ja robię wszystko. Okej, dobra, to jest banalne. Patrzcie, jak ja to szybko zrobiłem. Patrzcie to. To jest tempo prawdziwego boga mistrza tej gry. Tylko ona jest zbugowana, coś mi tutaj czasem nie działa. Dobra. Okej, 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 baby, okej, baby, okej, baby, okej, baby, okej, baby, okej. Pięknie. Cudownie, mamy 500, mamy rekord chyba teraz. Dobra.
Ja nie wiem, co ja mam zrobić, jak są te kurde meteoryty. Dobra, to jest banalne, tu wystarczy tapować, ja to robię kurde w połowę jeszcze czasu, nie? To jest akurat najprostsze chyba, co może być, najgorsze są ryby. No nie da się z rybami, no one od razu gryzą w kurde w siusiora. Dobra, gdzie jest ten? Tu jest morderca. No, łap go do klatki. Dobra, git, mamy rekord, mamy rekord, mamy 700 punktów, dobra. Co? Ja tego nie zapamiętam za Chiny ludowe! Nie ma szans, żeby to zapamiętać, tam było 15... Co? 665, nie? To jest rekord, dobra, nie. Skupiam się. Dobra, iś, akurat misiek jest mega prosty, więc miśka to my robimy na łatwości. To jest chyba najłatwiejsza rzecz z tych wszystkich dosłownie tutaj. Dawaj te cukierki, żygaj nimi. Dawajcie dalej, dobra. Najgorsze... Ja nie jestem w stanie zrobić tych ryb, one od razu gryzą, to jest tak denerwujące, patrzcie. Tapowanie banał na kompie S, ale na kompie nie da się zrobić ryb. No przysięgam wam na wszystko. Tych dwóch rzeczy się nie da zrobić, ja przysięgam wam, widzowie, ja nie kłamię. To jest banał, patrzcie, jak to łatwe. To się robi w sekundę, to się robi w sekundę. A tych ryb nie jestem w stanie zrekordować. Dobra, to jest S. No patrzcie, jak ja to robię, nie? Widzicie to? To jest to! A tego innego się nie da zrobić totalnie. Chwila, muszę się kurde skupić. Co? No... Ja tego nie zapamiętam, to jest niemożliwe! Na kurde, tak... Nie, no dobra, koniec tego, nie? Chwila, bo ja tutaj muszę się... No, czemu ty się nie Zalicz się! No!
Nope.
Dobra, nie, dobra, bo mnie to zaczyna ta gra kurde irytować, nie? Patrzcie, no to, no fajnie, no to jest banalne, no to jest banalne zadanie, <laughs> na plus wychodzimy. Daj mi proszę coś łatwego. Dobra, to jest S, dobra. To jest kurde tak łatwe. Najgorsze są ryby, dobra, ja już... No, to... Nie wiem, co było ostatnie. To. Jest! Mamy życie w końcu! Dobra, teraz ryby, ryby, ryby odsunąć. Ryby odsunąć. O kurde, dobra, dobra, to jest też git, dobra, okej, to będzie łatwe. Skup się, Dawid. Robisz rekord teraz, masz dwa życia, to jest dużo. Nice! Są cukierki, dobra, git, mamy 400 punktów. Od razu od ryb, ryby, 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 ryby. Dobra, okej, jest run, dobra, nice, mamy to, to jest S. Dobra, ja od razu ryby odsuwam, żeby... Dobra, okej, jest butelka z alkoholem, git. Nie mogłem tego przesunąć, gra się mi zacięła, przysięgam! Na kompie nie da się zrobić więcej niż 5, to jest... Zaraz rozwalę kompa, tego się nie da grać, tego się nie da grać na kompie. No szkur... Nie da się zrobić ryb w wodzie, nie da się! Drugą... Dobra, nice. To jest S, robię to. Patrzcie to. Dobra, trochę kurde gorzej mi wyszło niż miałem to w głowie, ale chill. Teraz proszę, daj mi coś łatwego. Daj mi coś S, S. Dobra, to jest banalne. Proszę, zalicz mi tylko. No przecież robię to idealnie, no to jest idealny burger z żabki, no. Znaczy hot dog. Dobra, dobra, to jest też proste. Okej, dobra, nice. Teraz się przesunęło. W tamtej grze mi się nie chciało to przesunąć. Ta gra jest pobugowana. Nie wiem, albo ta strona jest zbugowana, gdzie jest ta gra, albo ta gra jest pobugowana.
Ja. To trzeba klikać, ja się teraz dowiedziałem, że w to trzeba klikać, nie? No nie ma szans, że ja to zapamiętam! Nie, to jest, kurde... Dobra, ja robię jeszcze jedną... Co? Jedź tym pociągiem. Mam nową postać, powiedz, że mam nową. Mam nową, a kiedy będzie nowa? A, nie piszę. Dobra. Koniec, ja gram cały czas te same minigierki, nie? I one mi nie wychodzą. Ich zawsze było więcej, czemu mi tutaj tylko, kurde, 4 gry załadowywuje? No co za syf. Tylko mam ciągle tego misia, ryby, których nie umiem zrobić. Dobra, to jest S. Patrzcie, widzieliście to? To był Robert Kubica szybkości zrobienia tego. Dobra, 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 to jest S. Dobra, mamy. Dobra, ej, leci teraz najlepsza próba, przysięgam, leci najlepsza próba w życiu, nie? Dobra, daj mi ryby, daj mi ryby. Kurde, prawie to miałem! To jest nie do zrobienia na kompie, bo to za szybko leci. Przysięgam. Dobra. Zrobię to, zrobię to, zrobię to, zrobię to. Dobra, mamy to. Nasz rekord to jest 500, pamiętajcie. Dobra, mamy jeszcze... Raz się na rybach mogę wyrzucić. To jest nie do zrobienia. No przecież wy to widzicie, z jaką to prędkością idzie? To jest proste, patrzcie. Kurde, ta strona... Dobra, nice, ale patrzcie, to jest banał. Ja to robię z palcem w nie powiem czym. Skupienie. Dobra, git, patrzcie, jak to szybko, to połowa czasu jest, mamy 600, mamy rekord, dobra, jest rekord, 620, okej, git. Proszę coś, dobra, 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 dobra. Dobra, git, mamy rekord, mamy rekord, dobra, mamy rekord, mamy 600 ponad, jest git. Dobra, daj mi coś łatwego, błagam, coś łatwego na większy rekord. Dobra, git, mamy, ja robię rekord, robię 1000, robię 1000 teraz, fokus, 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 dobra. Nie! Nie zrobię! Kurde, nie zrobię, to jest nie do zrobienia! To jest w trzecim podejściu, nie, dobra, widzowie, ja zmieniam stronę, bo to jest nie do zrobienia. Dobra, widzowie, zmieniłem stronę, może tutaj będzie łatwiej, może tutaj będzie to kurde dobrze zrobione. Dobra, sprawdzamy. Okej, dobra, to jest S. Dobra, mamy to. Świat uratowany, great, dobra. Pierwsze podejście na jednej stronie, może tutaj będzie to lepiej działać. Mam nadzieję, modlę się o to. Dobra, to jest banalne, dobra, ja <laughs> to tak łatwo robię. To jest niesamowite, jak ja to łatwo robię. Co ja jestem taki prześwietlony? Dobra, nieważne. Nie ma teraz na to czasu, szukałem psychola. Iść, dobra, łatwo. Dobra, tutaj, to teraz to ja czuję... No nie wiem, te kamienie mi lecą prosto w pysk od razu, ja nawet nie zdążę... Ja nie jestem w stanie tego przejść! Nie, ta strona... Nie! Dobra, jest git, mamy 500, dobra. Tamtych już nie będzie, teraz będą te proste minigierki mi dajcie, proste, dobra, okej, to jest banalne. Dobra, S. Pito, pito, miej te lekarstwo na te włosy, typie, nie denerwuj mnie. Rosną, dobra, pięknie, git, okej, mamy to, mamy to. Daj coś łatwego, daj coś łatwego, dobra. Kurde, to jest ciężkie. Dobra, git, git, ale refleks jest, refleks jest, widzowie. Mimo wieku starca, ja mam refleks, ale mam, nie? Mamy 700 punktów, dobra, git. Jeszcze jedna runda muszę wygrać. Dobra, to jest łatwe. Dobra, nice, mamy 800. Ej, lecę tutaj po rekord za pierwszym podejściem, nie? Mimo tego, że to jest też zbugowane tutaj. Walę rekord. Tak, jest drugi raz to samo, nice. Mamy 1000 punktów, robię 1000 punktów na luzie, nie? Rzucaj kasą, tak jest, throw away, throw away, dobra, nice. Teraz please coś łatwego. Mam 1000 punktów. Mamy to, tego jeszcze nie było, tego jeszcze nie grali. Mamy więcej! Dobra, mamy 1100, dobra, to jest życiówka, to jest życiówka. Dobra, daj coś łatwego. Nigdy więcej tego nie nagram.